Siema, ja jestem Trzeci, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku odbiorę sobie nagrody z karnetu zadymiarskiego w sezonie Starcia Kolorów od poziomu pierwszego do poziomu dwudziestego piątego. Ale oczywiście zanim to, to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu karnet, a ja przypnę wam serduszko. No a teraz myślę, że nie ma co przedłużać i po prostu słuchajcie, zanim zacznę sobie te nagrody odbierać, no to słuchajcie, przejdę sobie właśnie do karnetu i pokażę wam, że właśnie rzeczywiście tak naprawdę ten karnet od poziomu pierwszego do poziomu dwudziestego piątego mam wbity, także jak widzicie właśnie tutaj e, tak to wygląda, e, wszystkie te poziomy mam wbite i mam też ogólnie kupiony karnet zadymiarski plus, to oznacza, że będę tutaj mógł odebrać no najwięcej nagród jak tylko się da. E, właśnie będę sobie tutaj to wszystko po kolei odbierał, em, tak właśnie no po kolei aż do poziomu e, dwudziestego piątego, czyli właśnie aż dotąd, także słuchajcie, zaczynamy sobie oczywiście właśnie od początku, a więc myślę, że nie ma co przedłużać i odbieramy sobie tutaj na początku e, tysiąc błyskotek, więc okej. Lecimy sobie oczywiście dalej, dalej mamy kolejne błyskotki, tysiąc pięćset błyskotek, a więc klikam dalej, dalej mamy tutaj pięćset punktów mocy dla dowolnego zadymiarza, więc mm, okej. Dalej mamy tutaj również pierwszą emotkę w dzisiejszym odcinku, tak się ona prezentuje, więc y, okej. Okay. Mamy też tutaj pierwszego Stardropa, więc zobaczmy, na początku mamy już, słuchajcie, od razu bardzo, bardzo, ale to bardzo dobrego Stardropa, ponieważ jest to mityczny Stardrop, więc no naprawdę zaczynamy tutaj całkiem mocno, więc mam nadzieję, że tutaj coś fajnego wypadnie, więc nie przedłużam, klikam i uwaga, zobaczmy! No słuchajcie, niestety nie jest to jakieś najlepsze trafienie, ponieważ są to punkty mocy dla dowolnego zadymiarza dwieście, no ale okej. Ja klikam sobie oczywiście dalej, tutaj jeszcze dużo e, nagród przed nami, także no dobra, teraz mamy e, sto kredytów do Clancy'ego, kolejne sto kredytów właśnie do niego. E, no i słuchajcie, właśnie tutaj, tak jak powiedziałem przed chwilą, jeszcze dużo tutaj nagród, dużo też stardropów, także mam nadzieję, że jakieś ciekawsze trafienia będą. A tymczasem mamy tutaj kolejne błyskotki, tym razem sto. Lecimy sobie dalej, teraz mamy stardropa, teraz będzie pewnie rzadki, no nawet dobra, no nie jest rzadki, jest on nawet bardzo rzadki, więc okej, nie jest najgorzej, ale przed chwilą mieliśmy mitycznego stardropa, więc teraz no musiał być jakoś słabiej. E, mamy tutaj, słuchajcie, punkty mocy dla dowolnego zadymiarza pięćdziesiąt, lecimy sobie dalej, pora na monety, tysiąc monet, jeszcze więcej monet, ponieważ tysiąc pięćset i jeszcze kolejne monety, a mianowicie tysiąc monet, a więc klikam dalej, dalej mamy kolejną emotkę tutaj do odebrania, więc sobie ją oczywiście odbieram, e, więc no dobra, klikam dalej, mamy tutaj teraz kolejnego stardropa, bardzo rzadkiego i bardzo rzadki zostaje, więc zobaczmy, co w nim będzie, a mamy w nim punkty mocy dla dowolnego zadymiarza pięćdziesiąt. A więc klikam dalej, odbieram kolejne sto kredytów do Clancy'ego, pora na jeszcze kolejne kredyty właśnie do tej postaci, no i oczywiście również odbieram sobie tutaj kolejne błyskotki. sto błyskotek po raz kolejny, również po raz kolejny Stardrop i czy jest to po raz kolejny bardzo rzadki Stardrop? Tak jest, bardzo rzadki zostaje, więc otwieram go i mamy w nim po dwa G P D plus dwieście, także coś, czego nie mieliśmy do tej pory, także e, myślę, że możemy sobie lecieć dalej. Dalej mamy tutaj gemy, dziesięć gemów, e, kolejne dziesięć gemów i jeszcze kolejne dziesięć gemów, także teraz łącznie trzydzieści gemów. E, klikam oczywiście dalej, dalej mamy kolejną emotkę, która wygląda w następujący właśnie sposób, a więc klikam dalej, bo jeszcze oczywiście sporo nagród przed nami, kolejny Stardrop również jest przed nami i jest to po raz kolejny Bardzo rzadki Stardrop i zobaczmy, mamy w nim podwajacz P D plus dwieście, także no dobra, znowu dwieście podwajacz P D. Mamy teraz kolejne nagrody, są to punkty mocy dla dowolnego zadymiarza tysiąc, kolejne punkty mocy i tym razem tysiąc pięćset tych punktów mocy dla dowolnego zadymiarza. Mam tutaj również kolejne em, punkty mocy, tysiąc dla dowolnego zadymiarza. No i mamy też kolejne sto błyskotek, więc okej, pora na kolejnego Stardropa również i zobaczmy, niestety tym razem jest to rzadki Stardrop, więc tutaj raczej niczego ciekawego nie będzie, no dokładnie, mamy tutaj pięćdziesiąt monet, więc klikam dalej, teraz na pewno mamy coś lepszego, ponieważ sto kredytów do Clancy'ego, również po raz kolejny sto kredytów do Clancy'ego, także bardzo możliwe, że właśnie tego zadymiarza uda się w dzisiejszym odcinku odblokować, e, a tymczasem kolejna emotka tutaj jest już przede mną, właśnie sobie ją odebrałem. E, mamy również tutaj kolejnego Stardropa i uwaga, zobaczmy, czy to będzie rzadki Stardrop i no niestety tak, a więc klikam, no i zobaczmy, co w tym Stardropie będzie i mamy tutaj podwajacze P D plus sto. Także no dobra, lecimy sobie dalej, pora na monety, tysiąc monet i jeszcze po raz kolejny tysiąc monet. Również pora na kolejny sto błyskotek, więc no dobra, odebrane. Lecimy sobie dalej, kolejny Stardrop i jest to bardzo rzadki Stardrop. E, także no w sumie do tej pory mieliśmy na samym początku mitycznego Stardropa i to był taki no w sumie mm, jedyny taki w sumie bardzo dobry Stardrop. E, także oczywiście tutaj liczymy na jakieś jeszcze fajne Stardropy. Teraz sto monet, em, ale no właśnie mam nadzieję, że na jakieś epickie, mityczne albo legendarne Stardropy, tak, e, to by było naprawdę bardzo fajnie. E, teraz sto kredytów po raz kolejny e, odebrałem, również po raz kolejny sobie te sto kredytów odbieram. Jak widzicie, do Clancy'ego mam już ponad tysiąc e, właśnie tych e, kredytów. E, lecimy sobie dalej, kolejna emotka, jest to taka ośmiornica pokazująca łapkę w górę, więc sobie bardzo dobrze ona pokazuje. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, a ja sobie e, odbieram kolejnego Stardropa i zobaczmy, mamy w końcu właśnie epickiego Stardropa i epicki zostaje, więc tak jak przed chwilą powiedziałem, chciałbym mieć minimum epickiego Stardropa i mam, więc bardzo fajnie. Mam nadzieję również, że coś fajnego w tym Stardropie będzie, więc klikam i zobaczmy, co w nim mamy i mamy w nim spray do Eve. Także mamy taki oto właśnie spray, więc no dobra, klikam sobie dalej, dalej odbieram kolejne nagrody, a są to gemy dziesięć, również po raz kolejny dziesięć gemów i jeszcze po raz kolejny dziesięć gemów. Także klikam dalej, odbieram sobie kolejne sto błyskotek, bo jest to kolejna nagroda, więc już się odebrałem. Lecimy sobie z kolejnym Stardropem, rzadki Stardrop i rzadki zostaje, więc zobaczmy, mamy w nim kredyty, ok, dziesięć kredytów do Clancy'ego, więc y, lecimy sobie dalej, tysiąc monet po raz kolejny i jeszcze po raz kolejny tysiąc monet. No a teraz pora na odebranie sprayu. Jest to taki oto spray właśnie, jak widzicie, tak się on prezentuje, więc klikam sobie dalej, spray odebrany. Pora na kolejnego Stardropa i czy to będzie rzadki Stardrop? No niestety tak, e, więc tutaj mamy no raczej e, no niezbyt ciekawą nagrodę. Są to punkty mocy dla dowolnego zadymiarza dwadzieścia pięć, No ale oczywiście czasami też to takie słabsze stardropy muszą być. Lecimy sobie dalej, teraz kolejne kredyty do Clancy'ego, sto i po raz kolejny sto, więc w sumie łącznie dwieście teraz. E, pora również na kolejne sto, tym razem błyskotek, więc y, okej, lecimy sobie dalej, kolejny stardrop i będzie to jaki stardrop? Rzadki stardrop, więc znowu raczej niczego ciekawego nie będziemy mieli i znowu są to punkty mocy dla dowolnego zadymiarza dwadzieścia pięć. Także no dobra, klikam sobie dalej, teraz odbieram e, sobie punkty mocy dla dowolnego zadymiarza tysiąc, więc no dobra, i jeszcze po raz kolejny tysiąc punktów mocy dla dowolnego zadymiarza, e, także okej, e, klikam sobie dalej, e, myślę, teraz mogę sobie odebrać tego tu stardropa i zobaczmy, jest to, słuchajcie, rzadki stardrop niestety znowu i mamy w nim sto po dwa trzy P D. No a teraz, słuchajcie, pora na odebranie aż tysiąca kredytów, także klikam za darmo, tak jest, odbieramy sobie oczywiście to i zwróćcie uwagę, że w tym momencie właśnie te kredyty dostaję i w tym momencie właśnie uzbierałem kredyty potrzebne na odblokowanie Clancy'ego i właśnie mam tutaj odblokowanego nowego zadymiarza na moim koncie, także nowy zadymiarz w dzisiejszym odcinku odblokowany, więc bardzo fajnie. Ja klikam sobie w takim razie dalej, no i słuchajcie, tutaj teraz te kredyty pozostałe się dodają do światowej sławy, a więc bardzo fajnie, wszystkie nagrody, które, słuchajcie, miałem odebrać, tak naprawdę już odebrałem, także myślę, że mogę sobie tak naprawdę z tego karnetu już wyjść, ale słuchajcie, chcę wam jeszcze o czymś powiedzieć, a mianowicie, słuchajcie, ostatnio e, udało mi się trafić kilka skinów za e, wygrywanie gierek właśnie ze Stardropów, także teraz właśnie wam chcę pokazać, jakie to e, są skiny, te, które trafiłem, także słuchajcie, e, przechodzę sobie do wyboru zadymiarza i słuchajcie, e, pierwszym z tych skinów, którego trafiłem, jest to, słuchajcie, skin do e, Sama, jest to, słuchajcie, skin Pluszak Sam, także tego właśnie oto skina udało mi się ostatnio trafić, ale jest jeszcze jeden skin, którego mi się udało trafić, a mianowicie jest to, słuchajcie, skin do e, Larry'ego i Lawriego, jest to właśnie ten oto skin, czyli Larry i Lawrie kontrolerzy, także tego skina również udało mi się trafić, także bardzo fajnie, mam e, właśnie też takie dwa nowe skiny na moim koncie, więc właśnie o tym chciałem wam tutaj powiedzieć, więc ja już myślę, że mogę sobie stąd wyjść. No i w dzisiejszym odcinku to już by było tak naprawdę na tyle, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale, a ja już nie przedłużam tego filmu, także to by było na tyle, trzymajcie się, no i cześć!